Reagujesz na krytykę, bo wiadomo, zdarzają się fani i antyfani. Jak sobie z tym radzisz, że na przykład na koncercie przyjdzie taki jeden z drugim i na przykład krzykną jakieś nieprzyjemne słowo w twoją stronę?
Wiesz co, no jeżeli gra się imprezy rzeczywiście otwarte, gdzie mogą y, przyjść wszyscy, to y, zdarzają się takie sytuacje, ale jest ich naprawdę jakoś y, bardzo mało i, y, i one już, już ich nie ma. Ja miałam najgorszy taki moment właśnie po tym Sopocie, gdzie, y, gdzie tak strasznie bałam się wychodzić na tę scenę, że po prostu trzy razy się żegnałam, pięć razy lewą ręką, sześć razy plułam tam do tyłu, żeby wyjść i żeby umieć unieść to wszystko, co, co ci ludzie czują stojąc pod sceną. Natomiast teraz już tego nie ma. I ja już o tamtym wszystkim zapomniałam. I teraz jest coraz lepiej i nikt niczego nie krzyczy. Raczej yy, może nawet, mogę, muszę ci powiedzieć, że nawet jest tak czasami, że pierwsze trzy piosenki tak stoją niektórzy i tak hmm, tak przy, przychodzą z takim przeświadczeniem, a dowalimy jej tam, należy jej się.
Nieźle.
Ale przez trzy pierwsze piosenki tak nie wiedzą, w którym momencie się tak wychylić i już tak coś próbują, ale się nie wychylają. Także myślę, że, że to jest mój sukces i, i, i ja super. Ja uwielbiam grać koncerty, no szczególnie teraz.